Cześć, to jest pierwszy odcinek lekcji języka hebrajskiego i dzisiaj posłuchamy trochę o jego historii, a też nauczymy się alfabetu hebrajskiego w formie drukowanej i też kursywy. Jeśli chodzi o język hebrajski, jest to chyba jedyny język starożytny, którego nadal używają ludzie, który jest językiem mówionym. Język hebrajski ma bardzo długą historię. W sumie pierwsze protohebrajskie napisy pojawiają się już w trzecim tysiącleciu przed naszą erą i nadal jest językiem mówionym, też zawsze był językiem żywym. Nigdy nie było takiego okresu w historii, żeby języka hebrajskiego nikt nie używał. Czyli cały czas była czasem mała, ale zawsze jakaś wspólnota, która się tym językiem posługiwała. I teraz jest to język urzędowy w państwie Izrael. Mówi nim około 6 milionów osób na całym świecie, głównie oczywiście w państwie Izrael, ale też w Stanach Zjednoczonych i poniekąd w Europie. W Polsce w wielu placówkach można się też języka hebrajskiego nauczyć. Język hebrajski to jest język semicki, czyli on jest spokrewniony na przykład z językiem arabskim albo też z językiem maltańskim. Ale niestety nie ma tak, że znając język hebrajski można się dogadać z kimś, kto mówi po arabsku lub po maltańsku, ponieważ te języki bardzo się zmieniły w trakcie swojej historii, w trakcie swojego rozwoju. W alfabecie języka hebrajskiego jest zdecydowanie mniej liter niż na przykład w języku polskim. Posługujemy się tylko 22 literami i wszystkie te litery to są współgłoski. Dlaczego tak jest? Dlatego, że historycznie tak się złożyło. Oczywiście innego wytłumaczenia zazwyczaj w filologii nie ma. Jeśli chodzi o język hebrajski, to jeszcze w starożytnych czasach, w czasach na przykład pierwszej świątyni, pisano tym językiem, zapisywano go tylko za pomocą współgłosek, ponieważ każdy, kto umiał czytać, i tak wiedział, które to ma być słowo. Nie było potrzeby, żeby zapisywać też samogłoski, ponieważ zajmowało to więcej czasu, było to po prostu bardziej skomplikowane. I w okresach późniejszych niektóre współgłoski zaczęli wykorzystywać też jako samogłoski. I nazywamy to matres lectionis i nadal język hebrajski współczesny w taki sposób funkcjonuje. Nie ma też w języku hebrajskim dużych liter, dlatego będziemy się przyzwyczajać czytać oczywiście od lewej do prawej, odwrotnie niż w polskim i bez dużych liter. Otóż, jeśli chodzi o alfabet hebrajski, to pierwszą jego literką będzie litera alef. Zapiszę tutaj na tablicy. W wersji drukowanej wygląda ona mniej więcej w taki sposób. Słowo alef też znaczy byk i ta literka w sumie przypomina nam trochę byka. I z literki alef zaczyna się na przykład słowo ani, czyli ja. Zaimki osobowe poznamy w następnym odcinku. To jest słowo ja i pierwsza literka języka hebrajskiego. Jeśli chodzi o kursywę, to zapisujemy ją w taki sposób. Jeśli chodzi o następną literkę, to będzie to literka bet.
I słowo bet znaczy dom. Trochę przypomina to nam dom, może nie aż tak bardzo, ale dla starożytnych Izraelitów przypominała. I od literki bet zaczynamy na przykład słowo bait, czyli dom. W taki sposób byśmy ją zapisali w wersji drukowanej i to jest wersja kursywna. Następna literka to literka gimel, która nie znaczy nic niestety, ale zapewne pamiętamy ją z lekcji fizyki, bo zazwyczaj się na fizyce zapisuje różne rzeczy za pomocą hebrajskiego alfabetu. I z literki gimel możemy zrobić na przykład słowo glida, czyli lody. Tak naprawdę ciężko się pisze drukowanymi literami, jak się przyzwyczai do liter pisanych, ale tak chyba w każdym języku. W taki sposób wyglądało to słowo, a literkę gimel zapiszemy w taki sposób. Czwartą literką będzie u nas literka dalet alfabetu hebrajskiego. Zapisałem trochę niepoprawnie, w tym sensie, że zawsze trzeba iść, czytając od lewej do prawej, to piszemy zawsze od prawej do lewej. Tak się zapisuje na przykład Torę, w sensie Pismo Święte dla Żydów. I jeśli na przykład zrobi się taki błąd w Torze, to już wymazać go się nie da i taką Torę trzeba zniszczyć. W genezie. Genizie. Cóż, to jest literka dalet i z niej możemy zrobić na przykład słowo delet, czyli drzwi. Ok. I w taki sposób zapisywałaby się kursywnie. Alef, bet, gimel, dalet, hej. Następną literką będzie literka hej. Takiego dźwięku nie ma, stety czy niestety, w języku polskim. Możemy go porównać ewentualnie do dźwięku, który zapisywał się kiedyś wcześniej w języku polskim jako samo H i czytał się właśnie jako H we wschodniej części kraju. Teraz czegoś takiego nie ma, ale na przykład w niemieckim lub w angielskim czasem ten dźwięk występuje, dlatego myślę, że nie będzie problemu. Cóż, i z tej literki możemy na przykład ułożyć słowo hej. To jest anglicyzm, zapożyczenie z języka angielskiego, ale to jest bardzo powszechny sposób na powitanie kogoś w Izraelu teraz. I w taki sam prawie że sposób jest zapisywana kursywą. Dobra, Alef, bet, gimel, dalet, hej, jud. Jud to jest najmniejsza, najkrótsza literka języka hebrajskiego, alfabetu hebrajskiego i to jest po prostu mała kreseczka w górnej części linijki. Z literki jud ułożymy sobie słowo jelet, czyli dziecko.
Jeled. I w taki sam niemalże sposób zapiszemy ją kursywą. Waw. Następna literka to waw. Też niezbyt skomplikowana literka, czyli to jest po prostu kreska na całą długość linijki, szerokość. Literka waw w odróżnieniu od poprzednich liter może się czytać na różne sposoby. To może być na przykład dźwięk w albo dźwięk u, albo też dźwięk o, zależnie w jakim miejscu w słowie ona się znajduje i też czy to jest wyraz hebrajski, czy to jest wyraz zapożyczony, na przykład z języka jidysz. Cóż, z takiej literki ułożymy na przykład słowo waw, które znaczy haczyk. Takie dwie literki waw przy sobie to jest haczyk. Nieoczywiste, ale tak jest. I też w taki sam sposób zapisuje się kursywą. Następna literka w naszym alfabecie to będzie literka zain. Zain będzie się zapisywało w taki sposób w formie drukowanej. Samo słowo zain w języku starohebrajskim, w starożytnym hebrajskim, zapisywałoby się tak, samo słowo zain, i znaczyłoby broń. Aczkolwiek w języku współczesnym hebrajskim jest to po prostu męski członek. Tak już jest. I w kursywie zapiszemy tę literkę w taki sposób. Alef, bet, gimel, dalet, hej, waw, zain, het. Literka het jest specyficzna dla języka hebrajskiego i na pewno kojarzycie ją też z języka arabskiego. On jest taki harczący trochę, jak też hebrajski. Dlatego literkę het właśnie wymawiamy w taki specyficzny sposób. Czasem na początku, jak się dopiero uczy mówić po hebrajsku, warto też nieco hiperbolizować wymowę tej literki, żeby później ona łatwo weszła i żeby nie mieć po prostu akcentu gdzieś tam w przyszłości. Z literki het możemy sobie ułożyć słowo na przykład chaver. Słowo chaver znaczy przyjaciel. Mamy tutaj już na przykład literkę, którą wcześniej sobie zapisywaliśmy. To jest literka bet, a to jest literka reish, do której przejdziemy później. No i w formie kursywnej wygląda to w taki sposób. Ok, tyle się nauczyliśmy w pierwszym odcinku. Mam nadzieję, że to wszystko było jasne. Jeśli coś akurat nie było jasne, to zapraszam do sekcji komentarzy. Na pewno odpowiem na wszystkie pytania, które mogą się pojawić, a następna część alfabetu czeka na nas w odcinku numer 2.